This is it, Marines! Let's get 'em!
Cześć, siemanko moi drodzy, mili widzowie. Jak widzicie, jedziemy czołgiem wreszcie po próbach. Jak będziecie mogli zauważyć, będę miał nowe intro dzisiaj już. Nowy out intro, czy jak to tam się zwie. No to lecimy AMX-em. No wreszcie wyszło, mi się udało. No jedziemy. O, mamy Su-122A. O, troszkę takie wyższe tiery, ale da się przeżyć. DW2, o. Coś mnie tutaj, tak powiem wam, że pomieszało. Dębnia, Dębnia, Dębnia. A na moście BT7 mają, o nie, to ja pilnuję działek. Bo BT7 będzie chciało rozdupcyć tam działka, więc mu się nie uda. Powinno być fajnie. Myślę, że będzie fajnie. O, ruszamy. Trochę się pobawiłem dzisiaj ustawieniami przed nagraniem. Gdzie działka? No. O. Gdzieś się działa. Gire. Aha, i sekton. No to pewnie wlecą nam. Jak go szybko wykryliśmy. Dobra. Sekton czy Girę? Girego przypilnujemy, bo to tak bardziej wysunięty jest. Będę ich tu obu pilnował, starał się jeździć cały czas. Czy Girego nie trzeba pilnować? No, Girego będzie trzeba pilnować. A nie, Gire. Ładnie.
Zestrzelcie arty. Zestrzeliliście. O! Zestrzelcie arty. Pomocy. Pomocy. No! Jak to giry? O Jezu, nie. Coś z tym czatem głosowym nie wychodzi mi, ale dobra. Bierzemy A20 i lecimy czołgiem A20. Jeżeli chcecie, to jeżeli będzie minimum 100 subów, to zrobię wam pierwszego specjala. A na specjalu będzie ktoś też grający w bota, może go znać, a może i nie. Więc dawajcie suby, to będzie specjal. Te suby specjale będą. O, A20 mój BT7 mają Hazarta. Hazarta. Oj.
A ten już to trochę, widzicie, mi nie wyszło. Psaniem szybkim. O, już! Już się znaleźli. Chodź tu. A gdzie ten BT-70? Kurde, wyjechał mi na linię strzału. Jedź. Skąd to PZ? No to. No dobra. No to wracamy do garażu i siema. Czołem, moi drodzy, mili widzowie.